Jak to w Weekly sprawdzamy, co słychać w świecie A I. Rzucimy okiem na to, co OpenAI już niebawem wypuści, jaki model będziemy mieli okazję testować. Sprawdzimy też, jak wygląda rynek pracy i gdzie znowu zostały zapowiedziane layoffy i rzucimy też okiem na wyciek w Eurocercie i oczywiście temat zbanowanego TikToka. Zapraszam. A zacznijmy sobie od tematów związanych z A I i rzucimy okiem na to, jaki model czata G P T będzie dostępny już niebawem. Jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia w grudniu głośno było o tym, że OpenAI planuje wypuścić kolejne modele. Dokładnie dwa. Będzie to chat G P T o trzy oraz o trzy mini. Zgodnie z tym, co powiedziano, firma najpierw udostępni ten słabszy model, czyli o trzy mini. Zostały zakończone zewnętrzne testy wersji o trzy mini przeprowadzone przez badaczy do spraw bezpieczeństwa. W najbliższych kilku tygodniach powinniśmy zobaczyć ten model na serwerach pośród pozostałych opcji usługi. Sam Altman napisał także, że firma przejęła feedback, przez co dostęp do A P I, jak i główna usługa zostaną uruchomione w jednym czasie. Już przy średnim priorytecie mocy obliczeniowej o trzy mini radzi sobie w testach Competition Code lepiej nawet od bazowego o jeden. Oznacza to, że będzie on znacznie sprawniejszym modelem niż o jeden mini opublikowany we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. W przypadku chat G P T o trzy mini użytkownicy będą mogli dostosować zużycie zasobów na podstawie trzech progów. Będzie niskie, średnie i wysokie. To pozwoli sprawniej zarządzać kosztami, szczególnie gdy korzystamy z A P I dla naszych narzędzi w firmie. I dodatkowo mamy załączone wykresy, które krążą już po sieci, ale do tego artykułu również zostały, e, dołączone, na których widzimy, że te modele rzeczywiście radzą sobie coraz lepiej w tym Competition Code. Y, o trzy jest naprawdę wysoko i radzi sobie niesamowicie dobrze, przynajmniej ze statystyk. Wiadomo, okaże się to wszystko, jak to działa, jak to pracuje w momencie, kiedy dostaniemy do tego dostęp i będziemy mogli po prostu z tego korzystać. Od jakiegoś czasu w Weekly pojawiają nam się tematy związane z implementacją sztucznej inteligencji w służbach mundurowych. Mówiliśmy o tym, że wojsko tym się interesuje i tworzy tak naprawdę dedykowaną jednostkę pod ten kierunek. Wiemy też, że policja, drogówka też się tym interesuje. A I ma trafić między innymi do fotoradarów, które mają oceniać kierowców pod różnymi względami. A jakie mogą być konsekwencje tego, gdy właśnie służby mundurowe, na przykład policja, z-, za mocno, za bardzo zaufają sztucznej inteligencji? Washington Post wziął pod lupę policyjne raporty i akta sądowe pod kątem wykorzystywania w sprawach narzędzi A I. Okazało się, że służby coraz chętniej sięgają po narzędzia oparte na tej technologii, tyle że nie powinno się jej jednak ufać. Sztuczna inteligencja wskazała podejrzanych, analizując nagrania z kamer. Po sprawdzeniu alibi, zbadaniu D N A i odcisków palców okazało się jednak, że osiem zatrzymanych osób jest niewinnych.
Najgorsze jest to, że policja zaczyna zbytnio ufać nowej technologii. W sześciu z ośmiu przypadków nie sprawdziła alibi, a w dwóch zignorowała istotne dowody, które od początku sugerowały, że zatrzymane potem osoby są niewinne. A I radzi sobie z rozpoznawaniem twarzy w warunkach laboratoryjnych, gdy pokazujemy jej dobrze wykonane zdjęcia porównawcze. W przypadku niewyraźnych nagrań zaczynają występować halucynacje. I tak jak zostało tutaj podsumowane w tym artykule, są już badania, które wykazują, że osoby korzystające z A I mają skłonności do ślepego ufania nowej technologii. Jest to niesamowicie niebezpieczny trend, który się zaczyna pojawiać, ponieważ w momencie, kiedy korzystamy z takich rozwiązań i narzędzi w tak wrażliwych instytucjach i miejscach jak policja, jak wojsko, jak sądownictwo. O tym też wiemy, bo w Weekly już był poruszany wątek tego, że nawet w naszym polskim sądownictwie są próby uruchamiania narzędzi bazujących na sztucznej inteligencji. I kiedy osoby, które są decyzyjne, które decyz-, decydują o czyimś być albo nie być, nie będą traktowały tylko tego jako narzędzie pomocnicze, tylko jako narzędzie zastępujące jego obowiązki, wykonujące jego pracę, nie będzie weryfikowało, co to A I wypluwa, to będzie po prostu dochodziło do tragedii. A teraz rzućmy okiem, co w świecie Facebooka, w świecie Mety i Zuckerberga słychać, bo w ostatnich tygodniach jest o nim naprawdę głośno. Joe Rogan przeprowadził wywiad z Zuckerbergiem i poruszyli wątek A I. Nie ma wątpliwości, że jest, dochodzi do rewolucji związanej ze sztuczną inteligencją. Na nowo definiuje się nie tylko to, w jaki sposób się komunikujemy, ale też to, w jaki sposób mamy dostęp do informacji i jak tych informacji używamy. I wielu specjalistów zastanawia się, czy przez ten boom na A I i szybki, tak naprawdę wielki postęp, jaki się dzieje w tej dziedzinie, w tym sektorze, czy ci specjaliści za jakiś czas nie stracą pracy, y, czy ich praca nie okaże się zbędna, ponieważ no, będzie mogło się okazać, że A I po prostu przejmie ich obowiązki. Prawdopodobnie w dwa tysiące dwudziestym piątym Meta, ale nie tylko, bo też inne firmy, które pracują nad rozwiązaniami A I, będą mogły zatrudnić, będą mogły uruchomić modele, które będą odpowiadały kwalifikacjom, y, średniej klasy, y, inżyniera. I Zuckerberg, y, zdaje sobie sprawę z tego i też o tym mówi, że zastosowanie A I, technologii A I do takich celów może być bardzo kosztowne, ale długoterminowo korzystanie z inżynierów sztucznej inteligencji może być po, po prostu bardziej efektywne. I takie spekulacje, takie przewidywania przyszłości pokazują nam tylko, że najbliższe lata mogą, na naszych oczach może się dziać tak naprawdę spora transformacja i spore zmiany w sektorze I T, w naszej branży technologicznej. W wywiadzie Zuckerberg wspomniał też o tym, że jego zdaniem przejęcie obowiązków związanych z programowaniem od programistów pozwoli im skupić się na bardziej strategicznych, bardziej kluczowych zadaniach i bardziej kreatywnych. Podkreślił też, że jego zdaniem Rola inżynierów nie zostanie zastąpiona, tylko w pewnym stopniu ewoluuje, zmieni się zakres obowiązków, będą mogli zajmować się czymś innym. A co Wy o tym sądzicie? Jak widzicie zmiany, które dzieją się już na naszych oczach i to, co może mieć miejsce za kilka lat? Bardzo ciekawe jest to, że najgłośniej o tych inżynierach A I mówią firmy, które to A I tworzą, czyli mamy Metę, mamy Google'a, mamy Microsofta. To są firmy, które pracują nad własnymi modelami, nad własnymi rozwiązaniami i tym samym napędzają trochę ten hype, tą machinę, yy, i w ten sposób zachęcają firmy do tego, żeby te rozwiązania A I implementowały w swoich strukturach i w swoich właśnie firmach. Sam jestem ciekawy, co będzie w przyszłości. Dajcie znać, co Wy o tym sądzicie w komentarzu. A teraz o tym, jak Apple Intelligence siało fake newsy i dezinformacje, wprowadzało ludzi w błąd. Sztuczna inteligencja jest już w stanie tworzyć deepfake'i i o tym temacie też ostatnio było głośno, między innymi akcja z Bradem Pittem w szpitalu. Generować fake newsy i wreszcie wspierać działanie botów, które będą wszystko to potem rozrzucać po sieci. Sztuczna inteligencja producenta iPhone'ów, czyli Apple Intelligence, rozsyła do klientów tej firmy fake newsy. Chodzi o jedną z opcji Apple Intelligence, która polega na rozsyłaniu użytkownikom najważniejszych newsów dnia. Problem w tym, że A I zaczęła generować fałszywe nagłówki wiadomości, do tego także w postaci wiadomości push. Konkretnie chodzi o to, że nowa technologia podrasowała tytuły artykułów z mediów, które, jak się później okazało, były totalnymi bredniami. A jeżeli przy temacie halucynacji, zagrożeń, jakie za A I się kryją, zobaczmy, co eksperci Microsoftu sądzą na ten temat. Przeprowadzili kompleksowe badania bezpieczeństwa ponad stu produktów tej firmy opartych na sztucznej inteligencji. Odkryli, że generatywne modele A I nie tylko wzmacniają już istniejące zagrożenia, ale także tworzą zupełnie nowe wyzwania w obszarze bezpieczeństwa cyfrowego. Zasadniczy wniosek, jaki wyszedł z tych badań: praca nad zabezpieczeniem systemów A I nigdy nie zostanie ukończona. Autorzy jednocześnie zaznaczają, że dzięki odpowiednim działaniom można zwiększyć koszt ataków na te systemy, co pozwoli na skuteczniejsze zabezpieczenie ich przed złośliwymi działaniami. Eksperci wskazują, że modele generatywne zachowują się różnie w zależności od ich architektury i przeznaczenia, co sprawia, że skuteczne środki obrony muszą być dostosowane do ich specyfiki. Ataki na modele o różnym przeznaczeniu mogą przynosić różne skutki, na przykład atak na system A I wspierający kreatywne pisanie raczej nie spowoduje poważnych strat, ale już złośliwe działanie skierowane przeciwko modelowi podsumowującemu historię medyczną pacjentów mogą mieć katastrofalne konsekwencje.
Autorzy artykułu przypominają, że modele A I są zwykle częścią większego systemu, co oznacza, że skuteczne ataki mogą wykorzystywać luki w innych jego elementach. Im więcej modeli A I powstanie, im więcej pracy zostanie włożone w rozwój sztucznej inteligencji, tym więcej ekspertów od bezpieczeństwa po prostu będzie potrzebnych. Im więcej firm zaimplementuje rozwiązania bazujące na sztucznej inteligencji, tym więcej ekspertów od bezpieczeństwa będzie potrzebnych w ich strukturach. Ktoś będzie musiał chronić firmę i czuwać nad tym, czy rozwiązania, które implementują, czy narzędzia, z których korzystają, rzeczywiście są bezpieczne. A teraz rzućmy okiem na to, która game devowa spółka niestety zostanie zamknięta. Wydany ósmego stycznia strategiczny City Builder zatytułowany Builders of Egypt okazał się dramatyczną porażką. Bardzo wysoka pozycja gry na globalnej liście Wishlist zwiastowała, że dostaniemy prawdziwy hit. Niestety rzeczywistość okazała się dla twórców bardzo brutalna. Zbierana przez pięć lat wishlista, licząca prawie trzysta tysięcy osób, okazała się wielką wydmuszką, bowiem grę w pierwsze siedemdziesiąt dwie godziny kupiło tylko osiem przecinek siedem tysiąca osób, z czego aż prawie dziesięć procent zwrócono. Strategy Labs zostaje oficjalnie zamknięte, a nad wsparciem gry będzie pracowała jedna osoba, która będzie reagować na najpilniejsze potrzeby graczy. Skasowano też planowany konsolowy port gry. Na ex-Twitterze pojawił się post Krzysztofa Kostkowskiego, czyli prezesa Playwaya, który zrobił podsumowanie gry, które wygląda bardzo słabo, zresztą jak o jej oceny. czterdzieści pięć procent ze stu trzydziestu trzech recenzji użytkowników dla tej gry jest tylko pozytywnych. Oceny są mieszane, mieszane, a jeżeli chodzi o czas realizacji tej gry, bo ona była robiona chyba około pięciu, sześciu lat, no to naprawdę mocno dziwi. Sama wishlista mogła się okazać bańką chociażby dlatego, że gra była po prostu przeciągnięta, robiona zbyt długo i ludzie stracili tym zainteresowanie. Napisał wprost, że spółka zostanie zamknięta, nie będzie portowania na inne konsole, prawa do gry zostaną przepisane, jeżeli dobrze rozumiem, na Playway, na, na spółkę, a nad grą będzie czuwał tylko jednoosobowy support. Spółka będzie zamknięta, ludzie pewnie zostaną zwolnieni, więc jeżeli przy temacie layoffów jesteśmy, rzućmy okiem na to, co dzieje się w Mecie, bo właściciel Facebooka Zuckerberg zapowiedział redukcje, które mają objąć do pięciu procent ogólnej liczby zatrudnionych, czyli około trzy tysiące sześćset osób. Pracownicy z U S A otrzymają wypowiedzenia do dziesiątego lutego. Osoby zatrudnione poza Stanami Zjednoczonymi o ewentualnym zwolnieniu dowiedzą się później. Mark Zuckerberg przekonywał, że chce mieć pewność, iż w zespołach koncernu pozostaną najlepsi, gdyż firmę czeka intensywny rok. Postanowiłem podnieść poprzeczkę i szybciej usuwać osoby osiągające słabe wyniki. Tak mówi.
Zuckerberg zaznaczył, że w ramach rekompensaty zwolnione osoby otrzymają hojne odprawy. I szczerze mówiąc, te ruchy bardzo przypominają mi działania Elona Muska, który w momencie przejmowania Twittera y, zwolnił ogromną część załogi, która nie nadawała się do pracy jego zdaniem przy tym y, projekcie. Następnie poinformował pozostałą ekipę, że będzie mocno dokręcał śrubę i będzie naprawdę hardkorowo w firmie, więc dobrowolnie też odeszło chyba ponad tysiąc osób, jeżeli dobrze pamiętam tę historię, i została tak naprawdę mniejsza połowa załogi i to z nimi gdzieś tam zaczął dalej rozwijać ex-Twittera. I ruchy Zuckerberga bardzo są podobne. Informuje o tym, że będzie też dokręcał śruby, jeżeli tak to możemy powiedzieć, będzie podnosił poprzeczkę i chce pożegnać się z tymi najsłabszy, najsłabszymi ogniwami. Oprócz tego mamy ostatnie nowiny i historię o tym, że rezygnuje z działu D E I, a jeszcze wcześniej była też informacja o tym, że kończy z tematem weryfikatorów treści i chce, żeby portal był bardziej otwarty. Ciekawe jest, jakie kolejne ruchy Zuckerberg podejmie. Przed chwilą też mieliśmy informację i post o tym, że planuje uruchomić inżynierów A I, którzy będą pracować nad jego produktami, więc widać, że bardzo dużo dzieje się w tym roku i w końcówce poprzedniego, jeżeli chodzi o metę. Rzućmy teraz okiem na ten ogromny atak na Eurocert i konsekwencje, jakie mogą być z tym związane. dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego tego roku doszło do ataku na Eurocert, dostawcę między innymi usługi podpisu kwalifikowanego. Incydent jest bardzo poważny, ponieważ naruszeniu ochrony uległo wiele danych osobowych. Firma podkreśla, że nie doszło do skompromitowania samych certyfikatów na fizycznych urządzeniach, ale Eurocert potwierdził również to, że pliki przetwarzane przez organizację zostały zaszyfrowane. Wśród danych, które najprawdopodobniej zostały wykradzione przez cyberprzestępców, znajdują się między innymi dane identyfikacyjne, dane kontaktowe, PESEL, data urodzenia, imiona i nazwiska, serie i numery dowodów. I niestety dane, które wykradli, a jest ich sześćdziesiąt pięć giga, mają zostać opublikowane w darknecie przez cyberprzestępców, a ma się to odbyć dwudziestego siódmego stycznia o godzinie pierwszej naszego czasu. Co robić, jak żyć, jeżeli ktoś był powiązany z usługami Eurocertu i jego dane mogły rzeczywiście trafić do tej paczki i finalnie trafią do sieci, czy gdzieś do innych przestępców? Być czujnym na akcje i ataki phishingowe, zastrzec sobie PESEL i dowód osobisty, włączyć dwuetapowe weryfikacje przy logowaniach, no i być świadomym tego, że takie ataki mogą nie dawać skutków od razu, ale mogą być, czy dane mogą zostać wykorzystane po roku, po dwóch, po jakimś czasie, kiedy ofiara może stracić też czujność i po prostu kliknąć w zły link i może stać się jakaś tragedia. W takich realiach niestety żyjemy. Sprawa ta została zgłoszona do U O D O. Chyba na ten moment jeszcze nic więcej nie zostało postanowione w tej sprawie, ale zapewne zostanie na Eurocert nałożona jakaś kara.
A teraz dwa w zasadzie ostatnie tematy. Najpierw zaczniemy sobie od TikToka i bana, jaki został nałożony na tę platformę, na tą aplikację w U S A, a następnie sprawdzimy, co infakt postanowił zrobić swoim cennikiem i jak się to zakończyło. W sobotę wieczorem, z mojej perspektywy wczoraj, aplikacja, z której korzysta około stu siedemdziesięciu milionów Amerykanów, została usunięta z kilku platform w wyniku uchwalenia federalnej ustawy. TikTok ogłosił, że zamierza współpracować z prezydentem Donaldem Trumpem, aby przywrócić usługę w U S A. Sąd Najwyższy jednogłośnie postanowił, że TikTok musi zakończyć współpracę z ByteDance, aby zminimalizować zagrożenia dla bezpieczeństwa narodowego. Chińska ambasada w Waszyngtonie oskarżyła U S A o nadużywanie władzy w celu stłumienia platformy. Zakaz korzystania z TikToka wpłynął negatywnie na wielu influencerów, właścicieli małych firm i innych użytkowników, którzy wykorzystywali te aplikacje jako źródło dochodu. Z tego powodu wiele osób zmuszonych jest do szybkiego poszukiwania alternatyw. Część z nich przeniosła się już na RedNote, a firmy takie jak Meta i Snap zarejestrowały wzrost akcji, ponieważ inwestorzy stawiają na to, że użytkownicy przejdą na ich aplikacje. I tutaj ciekawostka, bo w odpowiedzi na zakaz startup Perplexity A I, tu mamy literówkę, złożył w sobotę ofertę przejęcia TikToka, co mogłoby wprowadzić nowe możliwości współpracy. I przez ten temat LinkedIn dość mocno się zagotował, bo sporo osób zadaje sobie pytanie, co firma, która tworzy narzędzie konkurencyjne dla czata G P T i rozwijające A I, chce od TikToka. Jaki jest tutaj model biznesowy? No i pierwsze, co się nasuwa, yy, jaka myśl przychodzi do głowy, to chodzi o dane, o przejęcie całej tej ogromnej ilości danych i wyszkolenie, czy przeznaczenie tego na szkolenie A I. A teraz wróćmy na, do naszego polskiego ogródka. Zobaczmy, co u nas się dzieje, bo infakt też trochę namieszał. Ludzie zaczęli skarżyć się, ich klienci, że zamiast sześćdziesięciu złotych rocznie będą musieli płacić siedemdziesiąt pięć złotych miesięcznie. Przedsiębiorcy korzystający z księgowości firmy infakt tuż po nowym roku zostali zaskoczeni potężnymi podwyżkami. Po nowym roku w mediach społecznościowych i na forach internetowych wybuchła awantura. Na alarm bili także użytkownicy Wykopu. Ceny dla użytkowników Infaktu miały pójść w górę aż o tysiąc czterysta procent. Co więcej, wielu klientów firmy nie miało o tym pojęcia. Infakt na początku oczywiście próbował się bronić i, y, próbował argumentować, że te podwyżki są związane z nowymi funkcjonalnościami w aplikacji, w systemie, ale jak się okazuje, większość osób z tych, y, dodatkowych feature'ów po prostu nie korzysta, bo, y, takie systemy do księgowości dla firm jednoosobowych, taką jak na przykład ja mam, służą zazwyczaj do tego, żeby wystawić jedną, czy dwie, czy trzy faktury sprzedażowe i na tym się kończy. Ewentualnie to zaksięgować i na tym jest koniec. Y, a często jest po prostu tak, że te systemy służą tylko do tego, żeby była faktura sprzedażowa, którą później tak się wysyła do księgowej.
Infakt odpowiedział, że ze zrozumieniem podchodzi do emocji klientów. W P Finanse skontaktowali się i poprosili o komentarz. Firma zadeklarowała, że dla obecnych użytkowników utrzyma dotychczasowe ceny. Oznacza to, że klienci, którzy samodzielnie prowadzą księgowość w Infakcie, zapłacą starą cenę, ale nie wyższą niż trzydzieści złotych miesięcznie. W związku z tym dla użytkowników, którzy przed zmianami w cenniku płacili na przykład sto sześćdziesiąt złotych, realnie oznacza to wręcz obniżkę cen. Klienci, którzy płacili mniej niż dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie, zachowają natomiast dotychczasowe stawki. Wystawianie faktur bez limitu pozostaje bez zmian. pięć złotych bez grosza miesięcznie. Myślę, że dużo mniejszym echem i mniejszą awanturą i skandalem, y, by się to zakończyło, gdyby najpierw próbowali porozmawiać ze swoimi klientami, odbiorcami, wysyłając chociażby nawet ankietę, czy informując wprost, jasno i klarownie, jakie mają plany, tak żeby to użytkownicy mogli zadecydować, co zrobią, a nie żeby byli w zasadzie, w zasadzie postawieni przed faktem dokonanym. To tylko dowód na to, jak transparentnym, jak uczciwym i jak rzetelne trzeba mieć w zasadzie podejście do swoich odbiorców i do swoich klientów. I tym wątkiem zakończymy sobie dzisiejszy weekly. Trzymajcie się, na razie, hej hej!